Hej, mamy dzisiaj 15 grudzień, a więc otwieramy 15 okienko w naszym kalendarzu z Avonu. 15 mamy tutaj. No i zobaczymy, co będzie. Wczoraj była zawieszka, to dzisiaj powinny niby być kolczyki, ale tutaj mieszają, więc nie wiadomo. Ale takie chyba zwykłe perełki. Zaraz Wam tutaj przybliżę i pokażę. O, nie wiem, czy widzicie. Takie kuleczki, perełeczki. Zawieszka już była, a więc jest komplet. Jeszcze je wyjmę i zobaczymy bliżej. Tutaj mamy kolczyki właśnie, te dzisiejsze. Takie zwykłe. No to co? Będzie prezent? Mógłby być. No zobaczymy. Ale by była niespodzianka, no ale niestety nie będzie niespodzianki. Jest anioł, aniołek. Fajny symbol, ale niestety nie daje nam wygranej. Dni się tutaj, okienka nam się zmniejszają, ilość okienek. Ale jest nadzieja, może 19 coś przyniesie, albo 24. No zobaczymy. Póki co przechodzimy do krzyżówki, do tych pechowych krzyżówek niestety. Zobaczymy. Oby już coś zaczęło fajnie wygrywać, bo naprawdę coś z tymi krzyżówkami jest nie tak. No to zapraszam do oglądania. Krzyżówka jest z numerem 95, więc zbliżamy się do setki. Mam jedną setną, no ale to dopiero na końcu 24. Dobrze, to drapiemy. Dzisiaj literki U nie potrzebujemy. Dzisiaj będziemy szukać innej literki. Myślę, że się pojawi, ale jeżeli nie, no to oczywiście gdzieś tak pod koniec powiem, za kogo będą pozdrowienia. O, mam literkę A i to tak już prawie na początku. Zaskoczenie, ale wiecie jak jest. Naprawdę wybrałam pełno pustaków na te zdrapmasy. Ale rzeczywiście skupiłam też się na tym bardziej, żeby te zdrapmasy miały jakiś określony temat.
No i te krzyżówki mi pasowały. No a w sumie jest zabawa, nie żałuję. No tylko tyle, że mogłoby jednak coś jeszcze dołączyć do tamtych wygranych, no bo naprawdę mało było ich, więc to jeszcze nie koniec, więc może jeszcze coś tu wpadnie. C chyba tylko jedno było. No to szukamy dalej. No już mamy 15 grudzień, a więc blisko, blisko, coraz bliżej do świąt. Mamy literkę I. Literka H. Chyba tylko jedna była. Literka N. Tu nie. Tu mamy N. Chyba tyle. Literka W. Dobrze, idziemy dalej. No i mamy literkę E i daje nam tutaj słowo, ale także ona była poszukiwana do pozdrowień. Tu jeszcze pominęłam A i tu mamy E. Pozdrawiam dzisiaj Edytę Zengotę. Edytko, pozdrawiam Ciebie. Dziękuję, że zaglądasz na mój kanał. Edytka jest bardzo sympatyczną dziewczyną. Zawsze w komentarzach wita się też z innymi osobami, więc to też jest takie miłe, że tworzy się taka społeczność. Więc Edytko, jak najbardziej pozdrawiam Ciebie. Tu pominęłam C. I fajnie, że tak też witasz się z innymi, bo jest to miłe i takie dość wyjątkowe. Tu mamy Y. Czyli mamy jedno słowo już, więc może dzisiaj będzie jakiś przełom. Literka P.
Więc jak kiedyś tam zobaczycie, że Edytka się wita też z Wami w komentarzach, śmiało możecie odpisać Edycie, no bo jak najbardziej właśnie jest to fajne. D. Dobrze, jedziemy dalej. Literka G. G mamy tutaj. To będzie jedna. O, X. X nie mamy. Literka K. A tu jeszcze było D, przepraszam, pominęłam. Jak zawsze. K. O, mamy drugie słowo. Ewa mamy i Puck. Więc jakaś tam nadzieja niby jest, ale póki nie wygramy, to się nie cieszmy, bo tylko dwie literki zostały, albo aż dwie literki. Zależy jak na to spojrzeć. Ale skoro dali J, no to nie wiem, to chyba tylko dwie literki jeszcze. A tu miałam K. Chociaż żeby wpadło S albo L. No zobaczymy, pewnie nam dadzą coś takiego, co nie będziemy potrzebowali, ale trudno się mówi. Tu mamy T i tu. No, ta zdrapka już wyjątkowo chamska, bo na początku ładnie tutaj szło. Dali nam to A, tu się szybko utworzyło słowo. Teraz mamy drugie słowo, mieliśmy, no ale oczywiście trzeciego nie mogli dać, no bo jakby to było, gdyby dali. Ach, nieważne. Najważniejsze jest to, że mogę liczyć na Wasze wsparcie, na Waszą obecność, komentarze, więc dziękuję. No i dziękuję Edytko Tobie, pozdrawiam Ciebie. Pa!